Cześć moje drogie koziorożce, tu Droga Duszy. Zapraszam Was na czytanie miłosne. Będzie to czytanie ogólne, dlatego bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie. Jak nie tym razem, to następnym. Będzie to takie skrócone czytanie i mam nadzieję, że od września ruszymy z poszerzonymi czytaniami, takimi bardziej pełnymi. Zobaczymy taki wgląd teraz, co się dzieje. I okej, macie siłę. Siła to jest moc, to jest wewnętrzna energia, wewnętrzna siła, wewnętrzna odwaga, to jest namiętność, to jest seks, to jest czułość też, ale to jest naturalne czerpanie przyjemności i radości, to jest witalność, siła pokonywania pewnych trudności, sytuacji, moc, silna karta, <laughs> moc. I pojawia się paź denarów. Ja to musiałam u Was dołożyć, mimo że to są takie skrócone czytania, ale tam, gdzie no, czegoś mi brakuje, muszę po prostu dołożyć kartę. I u Was się tak też stało. Paź denarów. I to jest coś nowego, coś młodego. Młody człowiek, ciekawy świata, odkrywający, pełen wytrwałości, koncentrujący się na dążeniu do celu. I koło fortuny, czyli zmiana na początek nowego etapu w życiu, kreowanie nowego etapu, to jest przeznaczenie, zmiana na lepsze i temu należy się tak poddać, popłynąć, po prostu pójść z tym, z tą zmianą, może wygraną, jakieś szczęście od losu i nie zaprzepaścić szans, które do Was przychodzą, szans i możliwości, bo to mogą być różne rzeczy, ale czytamy tu o miłości, więc będzie miłosne. Szanse różne, które do Was przychodzą i zmiana, bo macie tę moc, macie ten seks appeal, macie tę energię. Oczywiście to nie będzie czytanie dla wszystkich, także weźcie na to poprawkę. Za każdym razem to powtarzam w filmikach, ale tu mnie ciekawiło, kto to jest? To jest, ponieważ zaraz zobaczymy, tu macie magika, a tu macie piątkę mieczy. Zastanawiało mnie to, o co tu chodzi. Pojawił się magik i piątka mieczy i uważajcie na kogoś, kto może wykorzystać i porzucić. Jest zmiana na lepsze i będziecie, taka atmosfera, energia szczęścia, radości. Ja nie wiem, czy tu Wam dobrze pokazałam tą kartę. O, bo czasami nie widać. Okej. To jest ta piątka mieczy na spodzie. I właśnie w związku z tym magikiem to mnie tak skłoniło do myślenia o tym, Żebyście uważali na to, żeby nie pojawił się ktoś nowy, młody, energiczny, dążący do jakiegoś celu, skoncentrowany na celu. I teraz tak, aby w tej euforii szczęścia, radości, seksapilu i wszystkiego, co jest naj i powodzenia, nie trafić na osobę, która właśnie jest magikiem, która kreuje swoją rzeczywistość i staje się osobą, która trochę zamydla oczy, która dąży do swojego celu, nie pokazując swojego prawdziwego ja, a zależy tej osobie na pieniądzach. Tu jest paź denarów, więc on się dopiero uczy, dopiero buduje, dopiero zdobywa, dopiero dochodzi do swojego celu. I jest takim kusicielem, jest takim właśnie czarodziejem, który tworzy rzeczywistość taką, jakbyśmy chcieli widzieć. Jest takim kochankiem, kasanową, jakby to jeszcze nazwać? Uwodzicielem. O, tego słowa mi brakowało. Uwodzicielem. I właśnie uważajcie, żeby coś takiego nie zaszło, że w tej euforii tego nie dostrzeżecie, nie zauważycie. Będziecie mieli siłę, moc i energię, i ten seksapil, i pociąg, i wszystko będzie płynęło tak jak z bajki, jakbyście chcieli. I taka zmiana korzystna. Ale przyglądajcie się osobom, które do Was przychodzą, żeby nie było właśnie sytuacji, że wykorzysta i porzuci. Być może no tak, takie coś może się pojawić, chyba że Wy jesteście w takiej energii, że właśnie wchodzicie na taką nową drogę i możecie czarować kogoś, także wymieńcie sobie rolę i uważajcie, żeby kogoś w ten sposób nie potraktować, czasami to dla niektórych, bo to nie będzie z korzyścią dla nikogo, ani dla tej osoby, ani dla Was. Nie wyjdzie to z żadną korzyścią poza może chwilową przyjemnością. Także może pozostać później jakiś niesmak, żal i tego typu rzeczy. To jest też taki strach przed porażką w tej piątce mieczy. No także ostrzegam, w razie czego, gdyby u kogoś miało coś się takiego pojawić, to uważajcie. A ogólnie właśnie taka energia mocy działania, zmiany na lepsze, szczęścia, radości. Tylko zwracajcie uwagę właśnie na to, z kim się dobieracie w pary, albo z kim wchodzicie w romanse, albo z kim, jakimi ludźmi się otaczacie. Okej, mam dla Was jeszcze karty wyroczni, które Wam przeczytam. Co mówi wyrocznia? Wyrocznia mówi: zaufaj swojej wierze w tej sytuacji.
Kiedy szczerze wiemy, że wszystko się ułoży, nasza wiara z pewnością nas poprowadzi. Aniołowie są z Tobą, a boskie wsparcie jest czymś, w co możesz całkowicie wierzyć. Proste prawdy dadzą Ci odpowiedź, których szukasz. Odpowiedzi, których szukasz. Miłość jest aktem wiary. Postępowanie naprzód może być trudne, gdy nie jesteś pewien, jaki będzie wynik. Bądź obecny z tym, co jest teraz przed Tobą. Nawet niepowodzenia mogą dostarczyć cennej wiedzy, doświadczenia i pozytywów. I druga karta, bądź autentyczny. Bądź prawdziwy i wierny temu, kim jesteś i jaki jesteś, jak się czujesz. Autentyczność jest ważna we wszystkich relacjach. Czasami może się wydawać, że łatwiej jest stłumić swoje uczucia i zrobić coś, czego normalnie byś nie zrobił. Bądź szczery i bądź tym, kim naprawdę jesteś. Akceptuj innych takimi, jakimi są i nie odczuwaj potrzeby zmiany siebie ani nikogo innego. Twoja pewność siebie może nie być tam, gdzie powinna, lub możesz stracić zdolność łączenia się ze sobą, ze swoim głosem wewnętrznym. Przystosowałeś się, aby dopasowywać się do cudzych pomysłów lub zrezygnowałeś z wyborów, aby uszczęśliwić kogoś innego. Przestań się ukrywać i pozwól zobaczyć swoje prawdziwe ja. Rozpoznaj swoje potrzeby, swoje emocje i radości. Bądź w harmonii ze swoimi myślami i uczuciami oraz uważaj na swoje działania. Słuchajcie, to mamy drugą kartę i jeszcze trzecią mam dla Was. To jest okazuj miłość. Dowiedz się, co jest ważne dla tych, których kochasz i postępuj zgodnie z tym. Ludzie często dają wskazówki, co jest dla nich ważne. Zwracanie uwagi na to, co mówią inni, pomoże Ci zrozumieć, jak bardziej ich kochać. Stwórz czas dla kogoś w swoim życiu, bez względu na to, co masz w swoim harmonogramie. Czasami musisz zrobić trochę więcej, aby wyrazić miłość osobom wokół siebie. Także dawajcie tą miłość, okazujcie miłość innym. Znajdujcie czas dla osób, które kochacie, dla swoich bliskich i bądźcie w tym autentyczni. Bądźcie prawdziwi i nie dostosowujcie się na siłę do kogoś innego, żeby się po prostu dopasować, bo to może właśnie doprowadzić do sytuacji, która nazywa się piątka mieczy. Tak? Wykorzysta i porzuci. Może być coś takiego, bo wtedy ktoś będzie miał nad wami kontrolę, nad wami władzę. Jeżeli wy będziecie się do kogoś dostosowywać specjalnie, wbrew sobie, Zawsze trzeba iść na jakiś kompromis, jeżeli jest taka możliwość, ale to kompromis polega na dwóch stronach, ale nie robić nic wbrew sobie, żeby komuś się przypodobać, dopasować, no i tak dalej. Więc bądźcie prawdziwi, bądźcie autentyczni i miejcie wiarę w miłość. Więc jeżeli przychodzi pierwszy lepszy, nie bierzemy tego pierwszego lepszego, tylko rozglądamy się, może jest coś ciekawszego jeszcze dla mnie, a nie rzucamy się na ten pierwszy lepszy kąsek, bo jest, po prostu, bo przyszedł, bo się pojawił. Także uważajcie i okazujcie miłość, okazujcie czułość, uczucie, emocje. <clears throat> Róbcie miejsce dla swoich przyjaciół, znajomych, ofiarowujcie im swój czas, miłość i radość. To tyle, co mam dla Was dzisiaj, kochane koziorożce. Uważajcie tylko, ja nie mówię, że każdemu może coś się tam przytrafić, ale lepiej dmuchać na zimne. Przyglądacie się osobom, które przychodzą do Waszego życia, żeby nie było właśnie takiej sytuacji. I życzę Wam wszystkiego dobrego. Ściskam mocno, przesyłam moc gorącej energii i pa, pa, do następnego.